Szanowni Państwo, kończy się teraz ważny dla nas okres. Po 3 latach wytężonych działań możemy powiedzieć, że udało się nam połączyć dwie spółki, Hobas i Amitech, w jedną o wiele bardziej efektywną i rentowną firmę. Nie był to łatwy czas. W ciągu 3 minionych lat przeszliśmy oraz nadal trwamy w okolicznościach wysokich niepokojów i kryzysu. W czasie, gdy wiele firm poważnie dotkniętych kryzysem energetycznym i spowolnieniem gospodarczym stawiało na cięcie kosztów i rezygnację z dalekosiężnych działań, my przeprowadziliśmy szereg innowacji. Jedną z nich była rewolucyjna restrukturyzacja kosztowa. Dogłębnie przeanalizowaliśmy naszą sytuację i znaleźliśmy obszary, które można było usprawnić i zoptymalizować. Udało nam się również przeorganizować dział sprzedaży i zmienić model działania w regionie East and North America. Efektem jest znaczny wzrost sprzedaży, przewyższający wyniki obu firm działających samodzielnie. W przyszłości w dalszym ciągu będziemy stawiać na inwestycje oraz edukowanie społeczności w zakresie zagrożeń związanych ze zmianami klimatycznymi i koniecznością poprawy gospodarowania zasobami wodnymi. Zatem rok 2023 wiąże się z ambitnymi celami, ciekawymi projektami, a także przyjemnością czynienia czegoś dobrego dla świata. Cieszy fakt, że będziemy pracować w doborowym towarzystwie i sprawnie funkcjonującej firmie. Jestem zaszczycony, że mogę realizować te wyzwania razem z Amiblu.